Kochani, gdzie wy wszyscy jesteście? Zaraz Wigilia. Samego mnie w biurze zostawiliście, a zaraz mamy nagrywać życzenia.
Przyjechałam na farmę wiatrową do Onde. Średniawa coś mi tutaj chciał pokazać. Jacek? Jacek to chyba w Toruniu.
Hallo, ich bin heute in Düsseldorf, trinke Kaffee und esse Lebkuchen. Hallo Radek, wo bist du?
Ja na budowę wyskoczyłem. Zaraz będę w biurze w Wilanowie.
Stop, stop, chłopaki, wszystko wam się pokręciło.
Słuchajcie, to był szalony rok, ale nam się nic nie pomyliło.
A co takiego szalonego się działo?
Debiut Onde na giełdzie.
Dołączyła do nas spółka I K R.
Mamy nowy oddział hydrotechniczny w Gdańsku.
Wystartowaliśmy z nowym projektem M O D dwadzieścia jeden.
Otrzymaliśmy certyfikat E M A S.
Oddaliśmy Szpital Południowy.
Stworzyliśmy nawet nasz własny kanał na YouTube i mamy własne Monopoly.
Brawo! To wszystko dzięki Wam, naszej dzielnej załodze.
I za to wszystko chcielibyśmy Wam serdecznie podziękować.
Życzymy Wam wspaniałych, rodzinnych i zdrowych świąt.
Odpoczynku od trosk, pandemii, polityki.
I szampańskiego Nowego Roku.
Herzliche Wünsche, wszystkiego najlepszego!
Herzliche Wünsche, wszystkiego najlepszego.